To nie pierwszy raz, kiedy Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Kombatantów Ziemi Lubańskiej w Lubaniu zaprasza gimnazjalistów.
W tym roku w marcu organizowaliśmy w szkole jak co roku dni otwarte, w trakcie których uczniowie mieli szansę zapoznać się z ofertą edukacyjną szkoły.
Jednak szkoła chce zaprosić ich jeszcze raz w zupełnie innej formie.
Chcemy im jeszcze jakby bardziej wciągnąć ich w życie naszej szkoły, pokazać, że to, o czym opowiadaliśmy im w marcu, to wszystko tak naprawdę żyje w naszej szkole, to w dalszym ciągu jest aktualne i chcemy im pokazać, jak nasza szkoła się świetnie potrafi bawić. Będzie przewidziane bubble football, to jest taki nowoczesny jakby styl piłki nożnej, to jest świetna zabawa, będzie prezentacja broni, będą różne potyczki hotelarskie, poczęstunek i wszystko jest przygotowane między innymi właśnie przez uczniów naszej szkoły.
Sami uczniowie z tzw. KZL-u polecają szkołę i są zadowoleni ze swojego wyboru po gimnazjum.
Tak, zdecydowanie polecam. W tej szkole naprawdę nauczyłam się wiele i miło spędziłam każdą chwilę.
Nie żałuję, ponieważ mogę się spełniać nie tylko właśnie zawodowo, chociaż zostanie informatykiem jest moim dalej jakby moją pasją, marzeniem, ciekawi mnie to, ale właśnie technikum umożliwi mi, właśnie technikum w tej szkole umożliwi mi dobre zdanie matury, co pozwoli mi dostać się na studia, a egzaminy, bo będę zdawał w tym roku trzy kwalifikacje, w całym cyklu kształcenia będę zdawał trzy kwalifikacje i to pozwoli mi później od razu, jeżeli ze studiami by mi nie wyszło, to od razu będę mógł iść do pracy.
Szkoła otworzy swoje podwoje dla gimnazjalistów, którzy wciąż zastanawiają się, którą szkołę wybrać we wtorek 24 maja.